Od popiołów poprzedniej cywilizacji do nowego porządku. Mechanizm wielkiego zniewolenia. Wszystko, co znamy jako historię, jest jedynie zasłoną dymną. Prawdziwy podział świata nastąpił po wielkim kataklizmie, potopie, który zniszczył dawną, zaawansowaną cywilizację. Poprzez brutalne manipulacje pogodą, które obróciły dawny porządek w ruinę, resztki ocalałych ludzi zostały poddane nowej, surowej selekcji. To właśnie z tego chaosu wyłonił się trzon dzisiejszej władzy. 13 rodzin, których rodowody, według badaczy takich jak Stuart Swerdlow, sięgają aż do czasów Sumeru, Babilonu i dynastii Merowingów. Te rody, do których zaliczają się między innymi Rothschildowie, Windsorowie czy Sinclairzy, stanowią centralny węzeł dzisiejszej sieci kontroli. Ta wąska elita nie działa jednak w próżni. Aby zarządzać miliardami ludzi, stworzyli oni wielopoziomową piramidę struktur. Tuż pod trzynastką znajduje się Komitet 300, Stowarzyszenie 300 Rodzin, które ściśle współpracują z Illuminati, aby realizować ich dalekosiężne cele. To właśnie ta grupa kontroluje potężne gremia, takie jak grupa Bilderberg. To tam, za zamkniętymi drzwiami, zapadają kluczowe decyzje, które politycy, będący jedynie marionetkami w tej grze, mają później wdrożyć w swoich krajach. Współczesnym narzędziem tej inżynierii społecznej jest Światowe Forum Ekonomiczne. To ono sprawuje ideologiczną i ekonomiczną kontrolę nad Unią Europejską, forsując agendy, które mają doprowadzić do całkowitego przejęcia zasobów planety. Jak słyszymy w nagraniach z kuluarów, elity planują przejmowanie realnej ziemi i majątków za pomocą pieniędzy z powietrza i cyfrowej fikcji, podczas gdy zwykli ludzie zostają uwięzieni w systemie długu. Mechanizm ten opiera się na prostym, ale brutalnym założeniu. Aby kontrolować miliardy, trzeba je najpierw podzielić na zwalczające się frakcje religijne i polityczne. Jesteśmy zajęci walką między sobą, podczas gdy system dąży do nieodwracalnego połączenia ludzkiego mózgu ze sztuczną inteligencją, co według planów ma nastąpić do 2030 roku. Rok 2026 jest w tej strategii kluczowy. To moment, w którym cyfrowe przejęcie ma stać się nieodwracalne. Stoimy przed wyborem: albo zrozumiemy, że walka toczy się o duszę cywilizacji i nasze prawo do myślenia, albo zostaniemy z lekkim plecakiem w świecie, w którym nie będziemy posiadać niczego. Autor Emil Markowski.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team.
Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, Killuminati Team.